Z Andzią życie będzie łatwiejsze.
Ej, gotowi, gotowi do końca? Uwaga!
Środek?
Jeszcze brawa!
Nie no, woj, najgłośniej!
Pięknie! Wow!
Dobre, chyba wygraliśmy, co?
Nie, moi drodzy, pozostało najważniejsze pytanie.
Gdzie było najgłośniej?
Było!
No to zasłużone lecą.
Kurde, przegrałeś.
Ja też mam. Ja obiecałam, że dorzucę.
Brawa, było głośno? No pewnie, proszę.
Postaram się. O, masz, ale siłę mam, co? Próbowałam tam, uwierzcie. Są mięśnie, są?
No dobrze.
No wiem.
Moi drodzy, panowie, pytanie do was. Proszę o skupienie teraz. Ważne pytanie. Skupieni czy już pijani? Nie? Dobra.
Pijani to łatwiejsi, to też dobrze.
Czy tutaj w Łomży znajdę jakiegoś przystojnego? Nikt się nie zgłosił, dobra, poczekajcie.
Słyszysz, Zimek?
Lojalnego? Jezus Maria, żadnego takiego nie ma?
Lojalnych tu nie ma?
Jeszcze nie skończyłam wymieniać warunków, jeszcze się żaden nadal nie zgłosił. A, zobacz, tutaj się zgłosił. Trzylatek, Andrzej.
O, masz, no już tu młodszych chyba nie do...
Nie, no czekajcie. Przystojny, lojalny i wolny.
Wolny.
Boże, jakie wy macie wymagania, dziewczyny.
A tylko trzy. Tylko trzy. Jest jakiś